Mamy odjazd pociągu Intercity Lednica relacji Wrocław Główny Gdynia Główna na lokomotywie EP07 1014. Mamy też odstawioną na żeberku lokomotywę EP07 1058, a w tle mamy Intercity Kujawiak ze stacji Bydgoszcz Główna do stacji Chełm.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg
No i mamy odjazd pociągu Intercity Kujawiak ze stacji Bydgoszcz Główna do stacji Chełm.
się do krawędzi peronu. Pociąg Retro ze stacji Toruń Główny wjedzie na tor pierwszy przy peronie trzecim. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
No i mamy wjazd pociągu TLK Dokker na stację Bydgoszcz Główna, a Dokker jest relacji Gdynia Główna Katowice i w tej chwili jest w tej samej relacji Gdynia Główna Katowice. Prowadzony lokomotywą zapewne EP07, ale mogę się mylić i może być EU07. Ale w większości przypadków to było EP07 450. Mamy wjazd pociągu Intercity Kociewie ze stacji Łódź Fabryczna, stacji Gdynia Główna na elektrycznym zespole trakcyjnym ED 160 004 Stadler. Mamy przelot Stonki przez stację Bydgoszcz Główną.
Przez stację Toruń Główny, Łódź Kaliska, Łódź Widzew, Częstochowa, odjedzie z toru 11 przy peronie czwartym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
A tam mamy już Dokera do odjazdu, ma sygnał podany, więc zaraz powinien odjeżdżać.
Pociąg TLK Dokker do stacji Katowice przez stację Toruń Główny, Łódź Kaliska, Łódź Widzew, Częstochowa.
No i mamy odjazd wakacyjnego pociągu Intercity Zatoka ze stacji Poznań Główny do stacji Gdynia Główna na lokomotywie EPO 071054.